Będę do policji w Żarach? Halo? Policja? Tak, policja w Żarach. E, proszę pana. Mówi Hymel Jadziga, Lipinki Łużyckie. Łączna czterdzieści Łączna tutaj jak się wjeżdża. Zaraz koło poczty objazd tutaj. Zgłaszam. Wybuch serca ktoś nam podpalił serce. Kto podpalił? Nie wiem kto. Ale co podpalił? No nie wiem kto. Ktoś podpalił. Nie kto, tylko co? Słucham? Co podpalono? Mówi Hymel Jadziga. Tak, ale co się stało? Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala. Tasiana, tak? Lipinki Łużyckie łączna 43. Ale jest to... za pocztą w A straż pożarna jedzie? Słucham? Straż pożarna. No ktoś podpalił. Ja nie wiem kto. A straż pożarna? Słucham? Czy straż pożarna powiadomiona jest, czy jedzie? Ja nie wiem, kto podpalił. Ale ktoś podpalił. Stuk... Siano, tak? Jest straż. Siano? Jest, jest straż. Aha. Przyjechała straż. Dobrze. Ale... Jak jest, to dobrze. Jak jest straż pożarna, to dobrze, no. Nie gasi. Gasi? Gasi? Syr to się dopala. No, ja nie wiem. Lipinki Łożyckie, Łączna 43. No dobrze, jest straż pożarna tam na miejscu? Słucham? Czy jest tam straż pożarna na miejscu? Na miejscu ja jestem. A straż? E, no, syna nie ma w domu.